No, witam na kanale Wodklimu. Klient sobie pozakładał takich paneli i zostaje mu dużo prądu. A my montujemy Multiego tutaj obok okna. Rury przechodzą po poddaszu. Już taki filmik był, ale powiem wam, o co chodzi z tymi w ogóle klimami. Także zapraszam do dalszą część filmu. No to tak, jest takie poddasze. Przez poddasze idą trzy instalacje klimatyzatorów 2,5 kW do Multiego. Czyli macie, wychodzi tam jedna instalacja, zatem przeciągamy wzdłuż, druga. I tu jest kabel do trzeciej. Przechodzi to wzdłuż po posadzce coś ze styropianu i wychodzi na zewnątrz. Skropiny będą zrobione na prawo nipko i do tego będą powpinane te pompki. No i właśnie chcę wam powiedzieć o tych pompkach, o co to chodzi. Skąd ta woda wreszcie się leje? Nie z zewnętrznej jednostki. Za chwilę zobaczycie. No dobra, tutaj czwarta klima. Jest bez pompki, przewiert na zewnątrz. Trochę bałaganu. Więc zobaczcie, po tym wierceniu, co było tutaj zrobione, spadło troszkę styropianu. To jest grafitowy styropian i tyle pyłku. Zaraz to się odkurzy. Nie wiem, po co tutaj jakieś stosować jakieś, nie wiem, oklejania tych podłóg. Jak to się sprząta na bieżąco, nikt po tym nie drepie, to się tutaj nic nie porysuje. Dobra, lecimy z tematem. Dla tych, co nie wiedzą, no to takie przedłużki się stosuje i tak te ściany można przedłużać i przedłużać. Także zostało tam jeszcze 2 cm bodajże tego styropianu. Wywiercimy. Ładnie gwizdek. Centymetr. Tym właśnie różni się firma profesjonalna od takich początkujących firm, które wiercą takie przewierty wiertłami przebiciowymi. A u nas taka ładna okolica. Tutaj skropiny wypływają tym wężykiem na zewnątrz. Tu jest tymczasowe zasilanie do tego klimatyzatora. Na zewnątrz taka pajęczyna. Jest godzina 12, my na dziś kończymy, mamy inne sprawy do zrobienia, a jutro rano zobaczycie resztę, jak uruchamiamy, łączymy te kabelki, jak to wszystko będzie ładnie poukładane. No, witam dnia kolejnego, my już na rusztowaniu. Multi już dwie niteczki skręcone, jedna stoi próżnia na niej.
No i co mogę powiedzieć? Te skropliny, nie? Co tam mówiłem o nich, to kapią tutaj stąd. Taki dziubek jeszcze będzie założony. Taki dziubeczek. I z tej wewnętrznej jednostek pompki wypompują to do tej rurki. Złapana jest jeszcze ta jednostka bez pompki. I to wszystko pójdzie tutaj na boczny daszek budynku. Mamy 4 jednostki wewnętrzne, 2,5 kW. Każdy klimatyzator posiada tacę ociekową, z której wylewają się skropliny. Taca ociekowa znajduje się w dolnej części klimatyzatora i albo te skropliny odprowadzamy grawitacyjnie, albo przy pomocy pompek kondensatu. Tutaj na przykład stosowane są pompki kondensatu i te skropliny popłyną tą listwą do góry na strych i później grawitacyjnie już na dach. 3 klimy są zrobione z pompkami tutaj, a czwarty klimatyzator jest zrobiony grawitacyjnie. Tutaj skropliny popłyną grawitacyjnie tą listewką na zewnątrz. Także te skropliny należy odprowadzać z jednostek wewnętrznych, a nie zewnętrznej, oczywiście przy chłodzeniu. Także pamiętajcie, inwestorzy, to jest główna rzecz, której wy nie wiecie i potem przyjeżdżać do połowy klientów przyjeżdża się i mówi się takie rzeczy, a to robicie duże oczy. Także pamiętajcie, będzie zawsze łatwiej dla mnie i dla was.